No, wtedy wiesz, postać inaczej się rusza szybciej.
Dostaję nerwów i ten, postać już znerwiona, już nie potrzebuje żadnych medów, ciśnie dalej.
Tak, <laughs> dawaj sól. A, już idę.
Jebacki pariba.
Stop!
A, czekaj, bo
Goddamn Ruskies!
już.
What the fuck? Where is he?
Gavs? Here?
Fucking Ruskies.
No way, man.
Kurwa.
Goddamn traitor!
Ile ty musisz jeszcze tu wyjść?
Never mind. I gotta stay focused.
Co?
Jajo.
Czekaj, to wyjście, już ci mówię.
Wyjdź i daj disconnecta i ci zaliczę od razu.
Tak, chcesz, mogę ci pomóc.
Nie, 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 nie.
Dobra.
Gdzie to kurwa jest?
Łap granata.
Co, idziemy tu górą, czy olewamy to tutaj? Bo to tu mogą typy być.
To wiem o tym, że mogą być.
To co, idziemy jak?
No ja mogę iść.
Lewo?
Ja tam się nie boję. Najwyżej zdechnę.
Bardziej boję się skawów niż grać.
No, <laughs> żebyś wiedział.
O, strzały słyszałem. Słyszeliście to też takie pyting, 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 pyting.
Nie?
Nie? LEDX! LEDX tu leży! LEDX tutaj! Pod stołem. Tu był. Tu, LEDX.
To od tego spawnu nie znałem.
No, kurwa, patrz na to. Jak mi nie wierzysz.
No wierzę, no, tylko już mówię, że nie znałem tego spawnu.
Ja też nie. Na Ursach Ledixy?
No też taki zdziwiony, okej?
To ja do wyjścia chcę iść. <laughs> Ja mam w dupie, ja chcę wyjść.
My stamina is out. Już tam do przodu pobiegłeś?
No pewnie. Ja jestem taki landmark, ale w bieganiu. <laughs>
<laughs> Ta, w umieraniu też jesteś dobry.
Też taki trochę landmark.
Odwrócony. Wbijam się ładować staminę.
Jeździ ten cel, chuj mu w dupę, ma łysą banię, jebałem w dupę i na niego srania. Padł do pączka. <laughs>
No ty kurwa gadasz.
Jak Rafonik rapował. Dobra, co na auto czy jeszcze? Potrzebujesz chwili?
Jeszcze chwilę, bo bym sobie wziął ten, zobaczył, czy te pendrive'y tu są kurwa jakieś. Puste są te szafki, kurwa.
Już przez to, że chodzimy we dwójkę, to pendrive'ów nie znajduję. A jak pójdę solo, to mam ich pełno.
No. Dobra, dawaj, ho.
O!
O!
Obliło, no obliło.
Szturman!
No! Tak! Tak!
Mówiłem, że będzie.
Na aucie. Czekamy tu.
Biegnie?
Biegł. <laughs> Idzie.
Dobra, ładuję. Cuk.
On nas nie widzi, dlatego nie walnął ostrzegawczy.
No one's left behind my ass.
Fucking terror group.
I am gonna kill each and every last one of you motherfuckers!
O, to było dobre. No ta.
Podchodzi tu.
Drop dead, you Russian prick!
Uwaga.
Ładuję, ładuję.
Ты куда пошел?
Ale zginiesz, kurwa, zaraz.
Вон он, сука!
Okno?
Да вот он!
Nie, za budynkiem jest.
No. Oj.
Вон он, упырь!
Tu jest, no jak się tylko wychodzi. Kurwa, nie można wyjść, bo cię zabije nawet.
Вот он!
Die, scav!
A na lewo gdzieś widzimy go ochroniarza. Tak?
Да вот он!
<laughs> Nie możemy się ruszyć. <laughs> Bo zgon.
Ты куда пошел?
Yeah! God fucking damn it!
Czekaj, nie rusz.
По-русски ты говори, слышь, что ты там несешь-то?
Вон он, упырь!
O kurwa, ty, dwóch jest.
Ta.
Jest skafi i gdzie ten...
Вон он, сука!
Cocksucker.
Ты по-русски говори! Чё ты там несешь?
Nie, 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 bo zdechniesz.
Wiem, że zdechnę, no kurwa.
Вон он, упырь! Да вот он!
Kurwa, nie mam co zrobić.
Ты куда пошел?
Ty kurwo czarna, no.
Вот он!
No nie go.
Wiem, co mogę zrobić, wiem, co mogę zrobić. Któryś z nas go musi zabić.
Да вот он!
Czekaj, czekaj, coś, on tu idzie.
Dobra, czekaj.
Ты куда пошел? Вон он, сука!
A oni siedzą w takich miejscach, że ich nawet nie dotknę.
Вон он, упырь!
No właśnie wiem.
Вот!
W dwójkę leżą, zabity. Szturman i ten.
Wow!
Masz go?
Ale mnie porobiło.
Red Rebela mam.
O kurwa, zajebiście.
Nie ma karty. Żyjesz?
Ledwo.
A zabiłeś go?
Tak. A mnie...
No to wszyscy, bo ja dwóch zabiłem.
To gracz był, kurwa.
Co ty gadasz?
Gracz tu podbiegł, kurwa. Jeszcze jeden idzie.
To ja jestem z tyłu.
Вон он, сука!
A, na prawo jest ten.
Ty przeładowywałeś?
Ta. SKS-a mam tu pełno broni, ale... Red Rebela mam.
Zajebiście, kurwa. Chciałem teraz kupić, ale popatrzyłem na cenę i stwierdziłem, żeby nie stać.
Po ile?
3 miliony.
No to mało.
Ten zmiat...
Jak mi się uda wyjść, to go sprzedaję.
Kurwa.
Ale ochroniarz jest na prawo.
A to co tutaj zdechło?
'Cause we lost everything. We had to pay the price. We'll never fade away. I see your eyes, I know you see me. You're like a ghost, you're everywhere. I'm your demon, never leaving. I'm made of soul, of rage and fear.